Nie każdemu Pan Bóg dał tak porówno tej inteligencji. No tak. Dlatego nie każdy kurwa powinien pisać książki.
TVP zaprosiło do programu Wykrywacz Kłamstw dziennikarkę też TVP Karolinę Opolską, autorkę książki
O teoriach spiskowych.
Praktycznie cały polski internet śmieje się dzisiaj z pani dziennikarz Karoliny Opolskiej, że ta wydała swoją książkę wygenerowaną przez sztuczną inteligencję. I ja, kochani, całkowicie wypisuję się z grona śmieszkujących, bo autentycznie doceniam, bardzo doceniam to, co zrobiła pani Karolina. Ta kobieta z własnej nieprzymuszonej woli dała się zakuć w żelazne kuny, ustawić pod pręgierzem i poddała się dobrowolnie publicznej chłoście, co prawda werbalnej, ale mimo wszystko blizny pozostaną do końca jej kariery dziennikarskiej. Ta kobieta poddała się w pewnym sensie stygmatyzacji.
Świetna reklama.
Pani Karolina Opolska uświadomiła dużej części społeczeństwa, że aby w pełni korzystać ze sztucznej inteligencji, wpierw trzeba posiadać swoją i z własnej inteligencji należy korzystać w pierwszej kolejności. No, ale nie każdemu Pan Bóg dał tak porówno tej inteligencji. No tak. Dlatego nie każdy kurwa powinien pisać książki. Można wykonywać inne ważne zawody. Sprzątanie ulicy jest ważnym zawodem. Praca na taśmie produkcyjnej to też bardzo ważny zawód. Jeśli nie potrafisz, nie pchaj się na afisz.